Jolanta Urban. Rymowany imiennik. Jacek. Czy Jacek wie, że jego imię to z greckiego hiacynt? Zaraz to imię ożywię i szybko wyjaśnię, co znaczy. Jest jak ten kwiatek delikatny, uprzejmy i taktowny, łatwo nawiązuje kontakty, rzetelny i słowny. Rodzina, dzieci, dom i bliscy jego sensem życia. Jacek marzenia swoje ziścił, rodzina go zachwyca. Ambitny, nie lubi protekcji, kocha pracę wśród ludzi, blef opanował do perfekcji, bez ryzyka się nudzi. Jeśli zaufa, to na zawsze nie wybaczy zdrady. Oko będzie miał łaskawsze, jak mu dobrze doradzisz. Czytał Bogdan Dmowski.